Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne ciasteczka, które wyglądają jak pieczarki. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania potrzebujemy jedną kostkę, czyli dwieście gramów miękkiego masła, trzy budynie waniliowe bez cukru, waga jednego budyniu to czterdzieści gramów, jedna szklanka skrobi ziemniaczanej, jedna szklanka mąki pszennej, jedna szklanka cukru pudru, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jedno jajko, jedna łyżka aromatu śmietankowego, trzy czwarte łyżeczki sody spożywczej oraz pół szklanki kakao. Bierzemy średniej wielkości miskę, dajemy do niej masło, wbijamy jajko, wsypujemy cukier puder i wlewamy olejek. Wszystkie składniki zagniatamy oraz mieszamy, a następnie miksujemy. Gotowe. Wsypujemy budynie, przesiewamy mąkę oraz skrobię ziemniaczaną, a następnie przesiewamy sodę. Mieszamy, a następnie przez chwilę miksujemy na wolnych obrotach. I jeszcze przez chwilę zagniatamy ciasto ręką. Gotowe ciasto wyjmujemy z miski. Przygotowujemy sobie blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. I teraz odrywamy po kawałku ciasta, tworząc kulki wielkości orzecha włoskiego i odkładamy na blaszkę.
Teraz przygotowujemy sobie kakao oraz plastikową pustą butelkę. Szyjkę butelki zanurzamy i teraz musimy odcisnąć w ciastkach. I tak przygotowane ciasteczka pieczarki wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na środkową półkę na około piętnaście minut. Ciasteczka pieczarki gotowe, pozostawiamy je do ostygnięcia. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia wkrótce.